To jest y, Loungewear by Dawid Woliński. Słuchajcie, no y, nie miałem wyboru. Zostałem zaproszony, żeby wziąć udział w pokazie bielizny i pomyślałem sobie tak, no dobra, zrobię to. A potem dostałem dwa, trzy pomysły, może ty wyjdź, a my nie, dajcie spokój. I dzisiaj od samego początku tak się stresowałem, myślałem, że umrę na tej kanapie, myśląc o tym, co się tu dzieje i o tym, że mam tutaj wyjść w rozpiętym szlafroku. E, słuchajcie, no ale zrobiłem to, przełamałem się, brawo dla mnie, naprawdę to był duży krok. Nikt nie wiedział, żaden z jurorów nie wiedział, Marcin nie wiedział, Kasia, Asia, Michał też nie. To było uknute przeze mnie i przez produkcję. Wczoraj się to wydarzyło tak naprawdę, jak powstał ten piękny szlafrok. No i co? No i mówię, raz kozie śmierć. No i to było dzisiaj. Ja myślę, że zawsze takie, takie analogie do sportu, do, do sportu walki, do orientu, do czegoś, co jest e, niekoniecznie codziennością człowieka, powoduje, że bielizna jest bardziej sexy, jest bardziej taka pożądana i wiąże się z jakimiś emocjami ludzkimi. Ja zawsze staram się w swojej pracy, w modzie, tym czym się zajmuję, jeżeli tworzę sukienkę, myśleć o tym, czy kobieta się będzie w niej czuła sexy, czy ktoś powie wow, ale sexy kobieta, albo piękna, albo mocna, co to za kobieta. Generalnie uwielbiam wyzwalać modą emocje w ludziach. I mam nadzieję, że w bieliźnie również Państwo to zobaczyliście. To był mój pierwszy debiut, w ogóle pierwszy raz w życiu, także jestem potrójnie podekscytowany.